Szakira, Szakira, to kandydat dla ciebie. Jak mnie wybierzesz, to będzie ci jak w niebie. Mówią mi, Szakira, chcemy cię na prezydenta, a ja im mówię okej, bo jestem strasznie walnięta. Siemka, z tej strony Szakira. Witam serdecznie. Właśnie wczoraj dowiedziałem się, że są wybory prezydenckie i postanowiłem z tego skorzystać, bo kończy mi się umowa na mieszkanie. Oto moje postulaty. To, co mogę wam obiecać, to przede wszystkim to, że nie mogę wam nic obiecać, oprócz tego, że możecie mnie wybrać. Do debaty nominuję następujące osoby. Pana Janusza Korwin-Komorowskiego, bo mam do niego jedno pytanie odnośnie Pałacu Prezydenckiego. Ile kosztuje czynsz miesięczny i kaucja ile? I żeby nie było tak, że w anonsach jest, że osiemset złotych plus media. Albo z czynszem, albo bez. Konkretnie proszę. Oto obietnice, które muszę spełnić według mojego sztabu wyborczego. To przede wszystkim obiecuję, że będę przynajmniej raz albo dwa razy w tygodniu robiła skalpel z Chodakowską. Także na pewno będę to robić. Obiecuję, że będę płaciła czynsz w Pałacu Prezydenckim nie co za miesiące jak teraz i nie będę uciekała, nie będę zamykała drzwi, nie będę wyłączała telefonów, tylko regularnie. Przecież będą to wasze pieniądze, więc będę miała za co zapłacić. Obiecuję, obiecuję też, że nie będzie imprez do dwudziestej drugiej. Kolejny kandydat to Sebastian Duda. Chciałabym go zapytać o... O co bym chciała go zapytać? No tak! Chciałabym go zapytać, czy można polizać łokieć. Będą imprezy do dwudziestej drugiej, ale do dwudziestej trzeciej na pewno nie. Obiecuję, że będę wszystkich wyganiać. To wiadomo, ludzie na balkonie jeszcze muszą sobie zapalić, jeszcze pogadać. Myślę, że do wpół do wszyscy elegancko sobie wyjdą. Jeśli chodzi o służbowy samochód, no to będzie mi potrzebny, bo trzeba trochę będzie po Warszawie jechać, a te taksówki, nie? Były, pamiętasz, byliśmy kiedyś, nie? W Warszawie, nie? No. No to przecież te taksówki jak cholera kosztują. No i ostatnia osoba, z którą chciała porozmawiać w debacie, to pani Ogródek. Chciała po prostu zapytać, co tam, jak tam i czy wszystko w porządku. I obiecuję, że będę ograniczała fajki, że nie będę tyle paliła, a zresztą będę miała więcej kasy, to będę kupowała lepsze, mocniejsze i nie będzie tyle. Potem obiecuję, Zlikwiduję domy, ogrody, budynki, przedszkola. A, a, nie, a nie, zbuduję, zbuduję ogrody, przedszkola, pałace, yy, chodniki. Yy, zatrudnię wszystkich ludzi, którzy nie mają pracy, zatrudnię wszystkich. Jeżeli chcecie żyć w kraju, gdzie służba zdrowia mówi: okej, może pan wchodzić za tym panem. Jeżeli chcecie żyć w kraju, gdzie mówią wam dwa i pół tysiąca bez doświadczenia, proszę bardzo. Kiedy chcecie żyć w kraju, gdzie idziecie do urzędu pracy, ściemniacie, że nie macie roboty, a tak naprawdę robicie na umowę zlecenie, oni wam mówią: proszę pana, ale my zamykamy ten urząd pracy, bo wszyscy mają pracę. To wyjedźcie z tego kraju. Ale zanim to zrobicie, zagłosujcie na mnie, kochani! Mój sztab wyborczy będzie chodził od domu do domu i rozdawał takie oto długopisy. W razie czego, gdybym nie było mnie na liście wśród y, kandydatów, po prostu napiszcie Szakira, zróbcie taki kwadracik i zakreślcie Szakira. I dzięki wam będę miała gdzie mieszkać! Bo tylko o to mi chodzi.